Minęła właśnie Radio Z.
dwudziesta pierwsza.
Szokująca historia z Poznania na początek. Sprzedawca, który zwrócił uwagę kupującemu, że nie ma maseczki i wyprosił go ze sklepu, po zamknięciu dyskontu został zaatakowany nożem i mocno pokaleczony.
Mężczyzna, który awanturował się o maseczkę, wrócił wieczorem w okolice sklepu i śledził dwudziestojednoletniego sprzedawcę.
Ten mężczyzna zamaskowany w kominiarce go zaatakował, trzymając w ręku nóż. Wielokrotnie ranił napadniętego w nogi tym nożem.
Mówi rzecznik Wielkopolskiej Policji Andrzej Borowiak. Nożownik został zatrzymany, usłyszał zarzuty. Najbliższe trzy miesiące spędzi w areszcie. Poznań, Danka Woźnicka, Radio Z.
Tego jeszcze w polskiej szkole nie było. Uczeń w trakcie egzaminu sam wybiera, na jakim poziomie będzie go zdawać. Minister edukacji Krystyna Łybacka.
To jest dla maturzysty dużo bardziej komfortowa sytuacja, szczególnie dla tych, którzy bądź za wysoko, bądź za nisko się oceniają.
Wtóruje jej szefowa Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Poznaniu Zofia Chrychorowicz.
Więcej uczniów odważy się przystąpić do poziomu rozszerzonego.
Nowa matura od dwa tysiące piątego roku zastąpi egzamin na uczelnię. Próg wymagań określą same szkoły wyższe, zapowiada minister Łybacka.
I uczelnia sama sobie decyduje, na jakim poziomie, z jaką liczbą punktów przyjmuje maturzystów.
Ten sposób rekrutacji podoba się Markowi Rockiemu, rektorowi Szkoły Głównej Handlowej. Poznański Sąd Okręgowy wydał za nimi listy gończe. Od tego czasu ukrywali się. Dziś nad ranem zostali zatrzymani. Policja podejrzewała, że bandyci mogą być uzbrojeni, więc akcję przeprowadziła grupa kilkunastu antyterrorystów. Antyterroryści wyważyli drzwi mieszkania i bez kłopotu skuli kajdankami zaskoczonych przestępców. Z Poznania Danka Woźnicka, Radio Z. Z unijnego szczytu w Brukseli Danka Woźnicka
i Rafał Rudnicki, Radio Z.
Łączymy się teraz z Danką. Wygląda na to, że prawdziwy horror jest też na ulicach Poznania.
No rzeczywiście jest nieciekawie. Samochodów na ulicach jest niewiele, jeżdżą w żółwim tempie, drogi są białe, zaspy na chodnikach mają po pół metra, bo sypie nieprzerwanie od wczorajszego wieczora. Tramwaje raz jadą, raz stoją, lepiej z autobusami, ale mnóstwo poznaniaków spóźniło się dzisiaj do szkoły i do pracy.
Kiepsko.
Jechał pan, szedł?
Jechałem i szedłem. I idę nadal.
A jak tramwaje?
Nie jeżdżą.
Zatrzymały się wszystkie praktycznie od targów do Kaponiery.
Nieciekawie.
Na szczęście na razie nie doszło do żadnych groźnych wypadków. Pół godziny temu były zgłoszone raptem trzy kolizje, więc mimo wszystko Poznań dzielnie radzi sobie z atakiem zimy. Gdyby tylko poznaniacy mieli nieco lepszy humor. Przecież Lech wczoraj zremisował z legendarnym Juventusem. Poznań, Danka Woźnicka, Radio Z.
Jak doktor Rylski trafił do Kamerunu?
Przez zupełny przypadek spotkał zakonnicę, która mu opowiedziała o ośrodku zdrowia w Kamerunie i już po miesiącu tam był. A teraz jeździ do Afryki kilka razy w roku, a w tym ośrodku zdrowia stworzył gabinet dentystyczny.
Zwykle dentyści myślą tylko i wyłącznie o swoich pacjentach, a w pewnym momencie może doszło do, do mnie to, że no, coś jest jeszcze więcej w życiu do zrobienia.
Sprzęt do gabinetu doktor Rylski wyprosił od różnych firm medycznych. Na swoim profilu na Facebooku dentysta w Afryce zachęca innych stomatologów do wyjazdu. Jak mówi, pracy na miejscu jest mnóstwo. Największym kłopotem jest brak wody i prądu. Bywa, że nie ma go przez kilka dni. Większość Kameruńczyków nigdy u dentysty nie była, więc zęby dorosłych są w fatalnym stanie. Rekordem w pracy doktora Rylskiego było wyrwanie siedemdziesięciu sześciu zębów jednego dnia. Poznań, Danka Woźnicka, Radio Z.
Łączymy się z Danką Woźnicką. Na jakim etapie jest ta sprawa?
Sprawa wywiezionego do lasu i pobitego tam Arka zakończy się w sądzie w przyszłym miesiącu. Komendant straży uważa, że chłopak konfabuluje. On z kolei, że choć nie ma nagranej interwencji, bo strażnicy zabrali mu telefon, to ma mocne zeznania świadków. O pobiciach mówią też inni nastolatkowie, wtórują im mieszkańcy Szczecinka.
To jest nie pierwszy przypadek, to słyszy się, dużo się widzi.
Z tego, co słyszałem, to wszystkich no, denerwują w mieście, tak można powiedzieć.
Strażnicy nie mają na razie postawionych zarzutów, ale prokurator przyznaje, że obrażenia dwudziestoletniego Grzegorza były poważne. Szczecinek, Danka Woźnicka, Radio Z.
Europosłowie mają do kandydatów wiele zastrzeżeń, nie tylko politycznych. Danka Woźnicka.
Hiszpański kandydat na komisarza do spraw klimatu i energii jest posądzany o konflikt interesów ze względu na swoje związki z sektorem naftowym. Choć sam sprzedał udziały w firmach tej branży, to udziały mają nadal jego żona i syn. Węgierski kandydat na komisarza do spraw edukacji i obywatelstwa też budzi zastrzeżenia. Socjaldemokraci i Zieloni są oburzeni, że pochodzi z partii Fidesz, której lewica zarzuca łamanie demokratycznych reguł. Z kolei Rumunka Corina Crețu, która ma być komisarzem do spraw polityki regionalnej, zamiast osiągnięć w tej dziedzinie zasłynęła z intymnej wymiany maili z byłym amerykańskim sekretarzem stanu Colinem Powellem. Romantyczne listy opublikował haker.
Danka Woźnicka jest w Hilversum. Wiemy, że ośrodek, w którym odbywa się ta identyfikacja, jest pilnie strzeżony. Nikt nie ma dostępu do tego miejsca.
Takie od początku było założenie. Specjaliści mają pracować w absolutnym spokoju, nikt nie ma też przeszkadzać rodzinom ofiar i to się na razie bardzo dobrze udaje. A cała Holandia nadal jest pogrążona w głębokiej żałobie. Wczoraj tłumy Holendrów wyszły na autostradowe wiadukty i drogi, którymi jechał konwój wiozący ciała ofiar. Ludzie chwalą też wczorajszą uroczystość powitania trumien na wojskowym lotnisku w Eindhoven. Była po protestancku skromna, wręcz surowa. Nie było żadnych przemówień. Wojskowy trębacz zagrał jedynie wojskową pieśń, ale była to głęboko wzruszająca ceremonia. Hilversum, Danka Woźnicka, Radio Z.
Co tak bardzo oburzyło sędziów, o tym Danka Woźnicka.
Przede wszystkim fragment o tym, że w środowisku sędziowskim obowiązuje klanowa solidarność, że nie eliminuje się sędziów złych lub skorumpowanych, a postępowania dyscyplinarne są z reguły umarzane. W dodatku, że sędziowski immunitet pozwala unikać odpowiedzialności za błędy czy wręcz nadużycia. Po przeczytaniu tekstu, który jest fragmentem artykułu z tygodnika Wprost, uczniowie mają odpowiedzieć na pytanie, co jest przyczyną złego funkcjonowania sądów w Polsce. Prawidłowa odpowiedź brzmi między innymi to, że sędziowie są skorumpowani i kierują się klanową solidarnością. Stowarzyszenie jest oburzone taką oceną. Ich zdaniem tekst jest tendencyjny i kłamliwy. Poznań, Danka Woźnicka, Radio Z.
Mamy połączenie z Danką Woźnicką, która jest na lotnisku w Smoleńsku. Danka?
Z tego, co mówią świadkowie tej katastrofy, prezydencki samolot dwa razy kołował nad lotniskiem, zahaczył skrzydłem o drzewa. Widać było dym i samolot runął w dół między drzewa. Jest mgliście, ale to nie jest totalnie zła pogoda. Kiedy dziennikarze lądowali, rzeczywiście pogoda też nie było naj-, nie była najlepsza, ale widoczność była całkiem przyzwoita. Na pokładzie Jaka, którym myśmy tutaj przylecieli do Smoleńska, było dwunastu dziennikarzy. Wylądowaliśmy zupełnie bez kłopotu. Problemy były za to w Warszawie. Pierwszy Jak, do którego wsiedliśmy, się zepsuł, musieliśmy zmieniać samolot. Tu na miejscu w Smoleńsku nie daje się właściwie uzyskać żadnych informacji. Słyszymy tylko nielzia, nie wolno. Naprawdę bardzo trudno o tym wszystkim dzisiaj mówić. Smoleńsk, Danka Woźnicka, Radio ZET.
A przed bramą lotniska w Smoleńsku od rana jest specjalna wysłanniczka Radia ZET Danka Woźnicka. Powiedz, co teraz dzieje się na miejscu katastrofy.
Tego, co dzieje się na miejscu katastrofy, ja stąd nie widzę. Zresztą zapadły już ciemności i jak mówiłaś, tak, jestem pod bramą lotniska. Zapłonęły tutaj pierwsze znicze. Ktoś przyniósł kwiaty. Jest oczywiście mnóstwo dziennikarzy. Na lotnisku trwa spotkanie Donalda Tuska z Władimirem Putinem. Podobno Putin chce wygłosić orędzie do Polaków. Wiadomo, że Putin spotkał się tu w Smoleńsku z ekspertami prowadzącymi śledztwo, śledztwo, a na miejsce razem z polskim premierem przyjechali wojskowi prokuratorzy, eksperci z Ministerstwa Obrony Narodowej i Lotnictwa Cywilnego. Premier Putin już zapowiedział, że będą włączeni do rosyjskiego dochodzenia. Zapowiedział też, że wszystkie rosyjskie resorty mają pomagać Polakom, przede wszystkim rodzinom ofiar. Wizy więc będą wydawane szybko i za darmo. Rosja sfinansuje też pobyt rodzin w Moskwie. Cały czas powtarzane są tutaj informacje, że samolot był ostrzegany, że w Smoleńsku jest zła pogoda i namawiany do lądowania w Mińsku czy Moskwie. Potem były ostrzeżenia, że leci za nisko, no a potem była już katastrofa. Smoleńsk, Danka Woźnicka, Radio ZET.
To była niezwykle poruszająca uroczystość. Trumna z ciałem prezydenta najpierw stała na płycie lotniska na owiniętym w czerwony jedwab postumencie. Na wieku trumny leżała biało-czerwona flaga. Premier Władimir Putin i polski ambasador Jerzy Bar złożyli tam czerwone kwiaty. Potem polscy żołnierze ponieśli na ramionach trumnę do samolotu. Widać było, że Władimir Putin jest wyraźnie poruszony.
Mówił, że jest to wydarzenie bez precedensu. Poza tym w takich momentach się nie tyle mówi, ile się czuje. Jestem przekonany, że czuliśmy to samo.
Opowiadał polski ambasador. Cała ceremonia odbyła się w asyście rosyjskich kompanii honorowych. Kiedy trumna była wnoszona na pokład kasy, polski żołnierz zaczął grać na trąbce. Rosjanie przygotowali ceremonię pożegnania polskiego prezydenta perfekcyjnie. W ogóle widać, że bardzo się zaangażowali, żeby jak to tylko możliwe pomóc Polakom i okazać swoje współczucie. Smoleńsk, Danka Woźnicka, Radio ZET.
W redakcji Radia ZET informacja o rozbiciu prezydenckiego samolotu miała dodatkowy wymiar.
Z Lechem Kaczyńskim jak zawsze wyruszyła ekipa dziennikarzy, w tym reporterka Radia ZET Danka Woźnicka. W napięciu czekaliśmy na kontakt z nią.
Daniel mówi Marzena, Daniel, Danka żyje, żyje Danka, słuchaj, chyba jej nic nie jest, żyje. Dzwoniła do mnie, dobra, na razie, pa.
Chwilę później Danka Woźnicka jako jedna z pierwszych dziennikarek nadała telefoniczną relację z miejsca katastrofy.
Na pokładzie samolotu prezydenckiego byli prezydent, jego żona, Władysław Stasiak, Jerzy Szmajdziński, Krystyna Bochenek, Aleksander Szczygło, Paweł Wypych, generał Wągor, Maciej Płażyński, rzecznik praw obywatelskich Janusz Kochanowski, Sławomir Skrzypek, Janusz Kurtyka i wielu, wielu, wielu innych. Smoleńsk, Danka Woźnicka, Radio ZET.
W studiu Radia ZET w Poznaniu Danka Woźnicka. Jak to ma wyglądać w związku z tym? Czy sklepy z alkoholem mają być zamykane? Danka?
Nie będzie żadnego zamykania sklepów, po prostu miasto nie wyda najbardziej uciążliwym kolejnego pozwolenia na sprzedaż alkoholu. A radni uchwalą jedynie, że chcą powrotu do sytuacji sprzed dziesięciu lat, kiedy sklepów w Poznaniu było dziewięćset, a teraz jest aż tysiąc sto pięćdziesiąt. Mieszkańcy Starego Miasta, Jeżyc czy Wildy od lat narzekają na nocne, hałaśliwe libacje pod sklepami, no i na to, że policja ani Straż Miejska nie radzą sobie z problemem. Mają też dość bałaganu, zasikanych bram i pijanych śpiących na ławkach. Poznań, Danka Woźnicka, Radio ZET.
Łączymy się z reporterką Radia ZET, Danką Woźnicką. To ile osób jest na kwarantannie?
Ponad osiemdziesiąt to prawie trzydzieści dzieci z domu dziecka, czterdzieści pensjonariuszy D P S u i pracownicy obu placówek. Wszyscy będą mieli zrobione testy. Oba ośrodki znajdują się w jednym budynku. Pracownikom, którzy nie chcieli iść do domów i postanowili odbywać zbiorową kwarantannę, udostępniono internat szkolny. Kierowca nie miał żadnych objawów, to, że jest zakażony, wyszło podczas badań przesiewowych.
Więcej o tej sprawie wie reporterka Radia ZET Danka Woźnicka.
Sekcja zwłok nie przyniosła odpowiedzi w sprawie przyczyn śmierci dwudziestoośmiolatki. Zostały zlecone dodatkowe badania. Biegli chcą się też zapoznać z dokumentacją medyczną. Lekarze w Ostrzeszowie nie byli w stanie pomóc dwudziestoośmiolatce. Została przewieziona na oddział intensywnej terapii szpitala w Ostrowie Wielkopolskim. Miała tam trafić pod respirator. Na podjeździe szpitala doszło jednak do zatrzymania krążenia i mimo reanimacji kobieta zmarła.
O szczegółach reporterka Radia ZET Danka Woźnicka.
Alena Łazarczyk została zatrzymana w czwartek pod pretekstem kontroli dokumentów. Milicjanci przetrzymywali ją na komisariacie i nie mogła odebrać synka ze szkoły. Nauczyciele wezwali służby socjalne, chłopiec trafił do domu dziecka. Do rodziców wrócił po ponad czterdziestu godzinach rozłąki. Białoruskie władze wcześniej zapowiadały, że będą odbierać opozycjonistom dzieci. To metoda wielu dyktatur. Tak działo się za czasów Franco w Hiszpanii czy w Związku Radzieckim.
Z tym tematem reporterka Radia ZET Danka Woźnicka.
Przedstawiciele firm okołotargowych są rozgoryczeni. Dotąd polskie firmy były największym dostawcą usług targowych w Europie. Teraz sytuacja jest fatalna, mówi Krzysztof Szofer z firmy Abys.
Szkoda, że nikt nie podjął się próby ratowania naszej branży. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi właśnie trafia na bruk.
Firmy praktycznie nie mają zleceń od marca. Choć targi ruszyły w czerwcu, to imprezy odbywają się w skali nieporównywalnie mniejszej niż przed pandemią.
Te ostrzeżenia śledzi dla Was reporterka Radia ZET Danka Woźnicka. Danka, to dokąd można w miarę bezpiecznie jechać?
No to jest pytanie za milion złotych. Warto patrzeć w statystyki. Najmniej zachorowań jest na Cyprze, Malcie i w krajach bałtyckich, niewiele w Chorwacji, choć tam odnotowano w lipcu wzrost zachorowań, który teraz spada. Niewielu zakażonych ma też Grecja czy Węgry. Za to liczba zakażonych rośnie w Rumunii, Bułgarii i Luksemburgu. Takie są na teraz dane Europejskiego Centrum do Spraw Kontroli Chorób, które regularnie publikuje polski M S Z.
Z nami reporterka Radia ZET Danka Woźnicka. Jakie będą te konsekwencje dla Moskwy?
To mają być najcięższe sankcje w historii. Przywódcy Unii Europejskiej uważają, że rosyjski atak nie dotyczy tylko Ukrainy, ale także stabilności całej Europy.
We will target strategic sectors of the Russian economy by blocking their access to technologies and markets that are key for Russia.
Celem będą strategiczne sektory rosyjskiej gospodarki. Zablokujemy technologie i rynki kluczowe dla Rosji. Ursula von der Leyen zapowiada też zamrożenie rosyjskich aktywów Unii Europejskiej i wstrzymanie dostępu rosyjskich banków do europejskich rynków finansowych.
Danka Woźnicka śledzi to, co dzieje się w Brukseli. Danka, co ta decyzja, poza tym, że symboliczna, realnie oznacza dla Ukrainy?
Przede wszystkim, że mimo wojny kraj czekają poważne reformy. Bruksela oczekuje między innymi walki z oligarchami i korupcją.
Ukraine is ready to work hard to become a full member of the Union.
Ukraina jest gotowa do ciężkiej pracy, żeby zostać członkiem Unii. To wielkie wyzwanie.
Yes, it is a huge challenge.
Mówi mer Kijowa Witalij Kliczko. Ostatnio Ukraina przyjęła konwencję stambulską o zapobieganiu przemocy wobec kobiet, a także strategię antykorupcyjną. Krótki filmik, w którym Mateusz Szymański biegnie przez pociąg i krzyczy „Wszyscy na ziemię”, bije rekordy popularności. O dzielnym maszyniście, który uratował wiele osób przed ciężkimi obrażeniami, piszą europejskie portale, a także media w Stanach Zjednoczonych, Australii czy Iranie. Dodają też, że pan Mateusz wcale nie czuje się bohaterem. Poznań, Danka Woźnicka, Radio ZET.
Makowiec od lat jest znany organom ścigania. Wsławił się tym, że schował się do... <laughs> To jest tak śmieszne. <laughs> Tak, tak, tak. Dwa, trzy. Makowiec od lat jest znany organom ścigania. <laughs> No ja tego nie przeczytam. Dwa, trzy. Makowiec od lat jest znany organom ścigania. A ty byś go widziała, taki łysy do psiej wody.
Poznań, Danka Woźnicka, Radio ZET.